Dzień dobry, szczęść Boże. Jesteśmy w Świątyni Opatrzności Bożej. Chcieliśmy Panu Bogu podziękować za trzydzieści jeden lat małżeństwa. dwudziestego piątego grudnia jesteśmy z parafii świętego Tadeusza z Goraszewskiej. Te trzydzieści jeden lat zleciało jak jeden dzień, ale dziękuję mężowi, który codziennie troszczy się o mnie niepełnosprawną i tak wspólnie przeżywamy każdy Boży dzień. Od rana do nocy i nocą także. Dziękujemy Panu Bogu i przychodzimy tutaj do Świątyni Opatrzności, bo Opatrzność Boża czuwa nad nami, z góry na nas patrzą aniołowie stróże. Anioł stróż czuwa każdego dnia. To czuję i ten mój piękny aniołek, niech mu Pan Bóg zawsze świeci od rana do... Bardzo dziękuję. Szczęść Boże każdego dnia i Świątyni Opatrzności, która jest tak piękna.